W minionym roku na terenie Spółdzielni Mieszkaniowej Krzemionki dokończono lub rozpoczęto termomodernizację kolejnych bloków. Był to również rok, w którym po raz pierwszy wykonano zadania inwestycyjne w ramach programu rewitalizacji Ostrowca Świętokrzyskiego. Zostało zrealizowane docieplenie ścian wraz z remontem balkonów, wymianą stolarki okiennej w piwnicach budynków nr 90 i 92 na osiedlu Rosochy. Był to drugi etap remontów, który kosztował łącznie 569 tysięcy złotych. Dokończono pracę z roku poprzedniego w bloku nr 91 na osiedlu Rosochy. Ten zakres zadań zleconych przez spółdzielnię wyniósł 270 tysięcy złotych i obejmował docieplenie ścian, wymianę stolarki okiennej w piwnicach oraz remont balkonów. Roboty termomodernizacyjne zrealizowano również na osiedlu Patronackim. Kompleksowe remonty polegające na dociepleniu ścian, remoncie balkonów, gzymsów, wymianie stolarki okiennej w częściach wspólnych wykonano w blokach nr 11 i 12, co kosztowało 600 tysięcy złotych. Z kolei w budynkach nr 15 i 16 zakończono drugi etap prac, a wraz z dociepleniem ścian został wykonany remont balkonów, gzymsów, wymieniona stolarka okienna na klatkach schodowych oraz w piwnicach. Koszt tego zadania to 368 tysięcy złotych. Wykonano docieplenie ścian wraz z remontem balkonów, wymianą stolarki okiennej w piwnicach i na klatkach schodowych wraz z wymianą drzwi wejściowych do wiatrołapów budynku mieszkalnego nr 99 na osiedlu Rosochy. Pierwszy etap prac w tym bloku kosztował 190 tysięcy złotych. W blokach nr 10 i 79 na osiedlu Rosochy docieplono ściany, został przeprowadzony remont balkonów oraz wymiana stolarki okiennej w klatkach schodowych i w piwnicach. Wartość zadania wyniosła 819 tysięcy złotych. Z kolei w blokach nr 8 i 74 na osiedlu Rosochy ocieplono i poprawiono estetykę elewacji, a ponadto został wykonany remont balkonów oraz wymieniono stolarkę okienną w klatkach schodowych. Koszt tego przedsięwzięcia to 1 133 000 złotych. W budynku nr 9 na osiedlu Rosochy zakończono drugi etap prac, na który spółdzielnia przeznaczyła 261 tysięcy złotych. Ich zakres obejmował docieplenie ścian wraz z remontem płyt balkonowych. W ubiegłym roku zrealizowano także docieplenie ścian wraz z remontem balkonów i wymianą 24 sztuk okien w piwnicach oraz remontem gzymsów bloków nr 26, 27 i 28 na osiedlu Patronackim. Był to drugi etap prac, który kosztował 580 tysięcy złotych.
Apel Spółdzielni Mieszkaniowej Krzemionki do mieszkańców. W związku z licznymi interwencjami dotyczącymi pojawienia się na osiedlach gryzoni, prosimy o niewyrzucanie jedzenia w miejscach do tego niedostosowanych. Do spółdzielni docierają skargi, że lokatorzy pozbywają się przeterminowanej żywności czy odpadów roślinnych, wyrzucając je przez balkon czy pozostawiając koło pojemników na śmieci. Apelujemy więc o zaniechanie takich praktyk, bowiem koło bloków i w piwnicach jest coraz więcej dzikich kotów czy szczurów. Nie do rzadkości należą też przypadki odwiedzin naszych osiedli przez dziki. Mamy też sygnały o pozbywaniu się odpadów do kanalizacji sanitarnej. Powoduje to nie tylko zatykanie instalacji, ale też przyciąga gryzonie, które roznoszą zarazki. Zwracamy się również z prośbą o niedokarmianie gołębi. Ptaki brudzą oraz niszczą karoserię samochodów, są też roznosicielami chorób. Bardzo prosimy mieszkańców o dostosowanie się do tego apelu. Wiceminister infrastruktury Rafał Weber zatwierdził aneks do programu inwestycji dla budowy obwodnicy Ostrowca Świętokrzyskiego w ciągu drogi krajowej nr 9. Dzięki temu możliwe będzie rozstrzygnięcie postępowania przetargowego i podpisanie umowy z wykonawcą. Inwestycja planowana jest do realizacji w systemie Zaprojektuj i buduj w latach 2020-2023.
Od kilku przynajmniej miesięcy lokalne media, a przez to także mieszkańcy Ostrowca Świętokrzyskiego, powiatu ostrowieckiego, ale myślę, że wszyscy ci, którzy przez Ostrowiec przejeżdżali, żyli tym tematem. Od kilku miesięcy pojawiały się informacje o tym, że próby wyłonienia wykonawcy tego piątego etapu na razie nie mają pozytywnego zakończenia. Jak Państwo pamiętają, w kolejnych przetargach okazywało się, że kwoty składanych przez potencjalnych wykonawców ofert są wyższe niż kwota, którą założyła Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad. Wspólnie z panem senatorem podejmowaliśmy w tym czasie wiele działań, wiele zabiegów, które miały służyć temu, aby w przypadku pozytywnej oceny złożonych dokumentów znalazły się środki na dokończenie tych prac przetargowych i mogło nastąpić wyłonienie wykonawcy. Bardzo cieszymy się, że W ostatni wtorek w Ministerstwie Infrastruktury pan Rafał Weber, sekretarz stanu w tym ministerstwie, podpisał aneks, który będzie umożliwiał zamknięcie tych działań, które zostały podjęte przez Generalną Dyrekcję Dróg Krajowych i Autostrad, oddział kielecki tej dyrekcji. W tej chwili możemy już powiedzieć, że środki na to się znalazły, że umożliwi to po pierwsze zamknięcie tej procedury, a w drugim etapie wyłomienie najtańszej i najkorzystniejszej, mam przekonanie takie, oferty. To będzie umożliwiało nam przystąpienie czy wykonawcy, który zostanie wyłoniony, do przystąpienia do prac projektowych i do prac budowlanych, bo ta inwestycja zaplanowana jest w systemie bardzo korzystnym, bardzo dobrym, w systemie zaprojektuj i wybuduj.
Inwestycja obejmuje budowę odcinka drogi jednojezdniowej o długości około 2,8 km prowadzonej nowym śladem od węzła Brezelia do włączenia w istniejącą drogę krajową nr 9 przy wylocie z Ostrowca w kierunku Rzeszowa. W tym miejscu, a więc w rejonie miejscowości Jędrzejów, powstanie rondo. Dodatkowo w ciągu ulic miejskich, to jest Alei 25-lecia Wolności oraz ulicy Samsonowicza, które mają być przekształcone w drogę krajową nr 9, mają być wykonane prace poprawiające bezpieczeństwo ruchu drogowego. Wszystko to może być zrealizowane po rozstrzygnięciu przetargu na budowę ostatniej nitki tzw. małej obwodnicy Ostrowca. Przypomnijmy, że pierwszy jej etap w ubiegłym roku został unieważniony, a drugi od minionej jesieni czeka na wyłonienie wykonawcy robót. Niewykluczone, że będzie to możliwe dopiero teraz, po zagwarantowaniu przez państwo dodatkowych środków finansowych na tę ważną dla miasta inwestycję.
Od samego początku, gdy ten przetarg w pewnym okresie zawisł i wiedzieliśmy już, że środki finansowe dodatkowe będą potrzebne, rozpoczęliśmy natychmiast rozmowy, tak jak wspomniał pan poseł, z panem premierem Mateuszem Morawieckim, bo takie decyzje budżetowe wymagają interwencji, działania ze strony szefa rządu. I od samego początku była przychylność. My przez te kilka tygodni ostatnich nie mieliśmy wątpliwości, że rozwiązanie dla tej inwestycji tak zwanej małej obwodnicy Ostrowca znajdą się, ponieważ jest tak duże zaangażowanie w poszczególnych etapach ukończenia tej inwestycji, że to po prostu nie może być zmarnowane. Więc od początku byliśmy optymistami. Wiedzieliśmy, że to też musi troszeczkę potrwać i to rozwiązanie się znalazło.
Obecnie obwodnica Ostrowca to ciąg ulic Reńskiego, Zagłoby, Alei 3 Maja, Sandomierskiej i Opatowskiej. Nie spełnia ona oczekiwań z powodu występującego dużego natężenia ruchu spowodowanego m.in. jej niepełnym wymiarem. Dlatego od kilku lat toczą się starania o powstanie ciągu obwodnic miejskiej i pozamiejskiej, które pozwolą na zmianę przebiegu drogi krajowej nr 9. Spowoduje to zmniejszenie ruchu na głównych ulicach miasta i upłynni ruch na obwodnicy miejskiej.
Decyzją Świętokrzyskiego Związku Piłki Siatkowej siatkarki KSZO SMS będą od nowego sezonu występować w drugiej lidze. Takie rozstrzygnięcie ma związek z koronawirusem. Wskutek epidemii nie doszło do zakończenia rywalizacji w siatkarskich ligach niższych.
Startowała w rozgrywkach trzeciej ligi, weszła do finału razem z drużyną ze Skarżyska. No i rozgrywki jak gdyby stanęły w miesiącu marcu, w związku z tym Polski Związek podjął decyzję, że wszystkie zespoły, które zajęły najwyższe miejsca, będą mogły być wytypowane do drugiej ligi i takich 16 drużyn w całej Polsce z każdego województwa jest wytypowane i między innymi ze Świętokrzyskiego wytypowana jest drużyna SMS-u KSZO Ostrowiec. Ja przypomnę, że to są dziewczyny, które od kilku lat ubiegały się o grę w drugiej lidze. Startowaliśmy właśnie pod egidą Szkoły Mistrzostwa Sportowego i Klubu Sportowego KSZO Stowarzyszenia, czyli tych grup młodzieżowych. Nie udawało się, natomiast no, tutaj zbieg, powiedzmy, okoliczności i sytuacja w kraju, która zapanowała, no, pozwoliła na to, żeby awansować do tej drugiej ligi. Także sportowo zajęły dziewczyny, można powiedzieć, pierwsze miejsce, no i w związku z tym awans do drugiej ligi, której rozgrywki prowadzi Polski Związek Piłki Siatkowej.
Nasze młode zawodniczki będą rywalizować w rozgrywkach czwartej grupy drugiej ligi z takimi zespołami jak MKS Pogoń Proszowice, TKS Tomasowia Tomaszów Lubelski, AZS UMCS Lublin, KPKS Halemba, PLKS Pszczyna, TS Wisła Kraków, MUKS SOS Poprad Stary Sącz i CKIS Maraton Krzeszowice. W sumie w Polsce jest 4 grupy drugiej ligi siatkówki kobiet.
Są cztery grupy drugiej ligi, podzielone są na regiony Polski. My najprawdopodobniej zagramy w regionie południowo-wschodnim, ale to...
Czy to jest mocne są drużyny w tym regionie?
No tak, to są drużyny, które często uzyskują awans do pierwszej ligi, więc to nie będzie słaba grupa. Może nie tak mocna jak Śląska, natomiast na pewno Trzeba tutaj wziąć pod uwagę, że to są kluby, które już ileś lat grają w drugiej lidze, oparte o zespoły z województwa małopolskiego, podkarpackiego, lubelskiego, świętokrzyskiego, czasami z mazowieckiego, więc no, grupa na pewno będzie mocna.
Epidemia koronawirusa negatywnie wpłynęła również na funkcjonowanie niższych lig. Jest duże prawdopodobieństwo, że część drużyn wycofa się z rozgrywek. Dlatego związek podjął decyzję o dokoptowaniu do drugiej ligi większej ilości klubów z trzeciej ligi. Nowa druga liga to szansa dla młodych uczennic ostrowieckiego SMS-u.
Zmieni się wszystko. Przypomnę, to jest liga prowadzona przez Polski Związek, więc ta, można powiedzieć, państwowa. No, będziemy główny nacisk kładli na to, żeby grały w tym zespole uczennice i absolwentki Szkoły Mistrzostwa Sportowego. Natomiast oczywiście, żeby poziom był, nazwijmy to, porównywalny do zespołów, które grają w tej drugiej lidze, chcielibyśmy się wzmocnić kilkoma doświadczonymi dziewczynami. Natomiast no, główny nacisk kładziemy na to, żeby jednak nasze uczennice tutaj pokazały się, bo jest kilka dziewczyn, które grały już w pierwszej lidze, we wcześniejszych sezonach w Orlen Lidze, więc na pewno chcemy je pokazać na parkietach i wreszcie powiedzieć, że to są nasze wychowanki i ta druga liga pod tym kątem jest budowana.